Przepraszam bardzo, ale czy Państwu się tutaj podoba w nowym domku? Jeszcze tylko ostatnie poprawki i klatka dla królików jest przygotowana. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, z tej strony Ahrelek. W dzisiejszym filmiku będziemy wprowadzać nowych mieszkańców do klatki dla królików. Króliki już tutaj ze mną są, tak więc za niedługo powinny być w klatce. Klatka już jest przygotowana, ale najpierw wszystkich nowych widzów zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco i zaczynajmy. No więc tak, jesteśmy przy klatce dla królików. Dzisiaj będziemy się tylko tutaj zajmować. Tutaj nie będziemy w ogóle zaglądać na te klatki, tak więc nie patrzcie nawet. Tak, zajmiemy się tym, ponieważ dzisiaj jest sądny dzień. Dzisiaj będą tutaj pierwsi mieszkańcy, pierwsi stali mieszkańcy, ponieważ dzisiaj pojadę po króliki, ale oczywiście to troszkę później, ponieważ bardzo dobrze wiem, że na moim kanale już było przygotowanie do hodowli królików, ale przed królikami także musi być przygotowanie, które podzielę na dwie części. Najpierw teraz, zanim po nie pojadę, przygotuję sobie klatkę tak z tych rzeczy, co powinny być zrobione. Dwie rzeczy później, gdy pojadę po króliki, przywiozę je, dopiero uzupełnimy wodę, karmniki tam, gdzie króliki będą. Ponieważ nie mam tego jeszcze dobrze rozplanowanego, gdzie, jak i co, to wszystko się dowiem wtedy, no wtedy wszystko będzie zadecydowane. Tylko tak, na samym początku przyszła mi nowa paczka. Tak więc dzisiaj kolejna bezpłatna promocja i możemy otwierać. A w klatce znajdują się paśniki. Ponieważ ostatnio, gdy zamawiałem właśnie te karmniki poidełka, nie wiem dlaczego ich nie zamówiłem. Jakoś tak weszło mi do głowy, że po prostu może ich nie będzie, trzeba będzie, że jakoś te siano inaczej dam, no ale ze względów praktycznych, żeby po prostu dobrze hodowla szła, no to zamówiłem teraz właśnie jeszcze osobno. Tak więc paśniki zostały zamówione. Oczywiście na dole pod filmikiem w opisie będzie link do tych paśników. Będziecie sobie mogli porównać ceny albo po prostu zamówić. Paśniki są no takie bardzo standardowe, bez żadnych specjalnych wymagań. Jak możecie zauważyć, kilka po prostu prostych drutów. No pozakrzywianych oczywiście. No, montaż tych paśników będzie się odbywał za pomocą tych tutaj na samych końcach zakrzywionych drucików. Możemy sobie je po prostu troszkę wygiąć do tyłu, wtedy będziemy mogli je podwiesić na siatce, ale ze względu na to, że ja tutaj troszkę nie mam miejsca na tej siatce, wszystko będzie te paśniki przykręcone na tamtej tylnej płycie OSB. Tak więc paśniki mają bardzo dobrze powykrzywiane właśnie te kawałki. I zaraz idę po podkładki, po wkręty i będziemy je montować właśnie na tamtej tylnej ścianie. No i zapomniałem właśnie jeszcze odnośnie tego ostatniego malowania w przygotowaniu wozu dla królików. Mówiłem właśnie o tych pomalowanych felgach, no jednak przeszło to, że niezbyt one tutaj się spisują kolorystycznie, no troszkę się po prostu, troszkę bardzo się z tym gryzą, tak więc niezbyt mi to pasuje.
I stwierdziłem, że pomaluję. Tak więc mam już taśmę papierową, żeby obkleić opony, żeby ich po prostu nie pobrudzić. I kupiona jest tutaj farba w sprayu. Tak więc na ten kolor będą pomalowane felgi. Jest to oczywiście troszkę ciemniejszy niż cała tutaj kolorystyka tej klatki, ale na pewno bardziej to będzie pasować niż te szaro-niebieskie felgi, które wyszły przedtem. No i tak to mniej więcej będzie wyglądać. Jak widzicie, tutaj paśnik jest już zamocowany na górze tymi dwoma i dodatkowo na dole także jednym takim właśnie wkrętem z podkładką jest zamocowany, żeby po prostu króliki nie mogły go od dołu dźwignąć. Jest dosyć stabilnie teraz zamocowany. Po prostu sianko będziemy wkładać od góry, jest to troszkę pod kątem, ale to nic nie szkodzi, króliki będą miały łatwy dostęp. Jest to tak na takiej średniej wysokości zamocowane, żeby po prostu i później młode, i dorosłe, żeby mogły po prostu tutaj dosięgnąć. No i teraz, gdy mamy już tam wszystko gotowe, oczywiście tak jak mówię, wody i jedzenia na razie nie uzupełniamy, ponieważ jeszcze nie wiem dokładnie, w której klatce będą, to teraz zajmujemy się tymi felgami. Felgi są już obklejone, zabezpieczone, te najważniejsze rzeczy, czyli opona, żeby po prostu ją tutaj nie ubrudzić, żeby to ładnie wyglądało. No i tak, felgi pomalowane, jak na razie jeszcze nie ma co na nie zaglądać, ponieważ troszkę się zmieni kolor, gdy one to po prostu farba troszkę wyschnie oraz gdy zostaną pościągane ta folia papierowa ochronna, która jest, też to będzie po prostu troszkę inaczej wyglądać, ale myślę, że będzie lepiej. I teraz tak, to zostawiamy, wyschnie to za ten czas, aż zajadę po króliki, ponieważ troszkę drogi mam, 45 minut w jedną stronę, tak więc do zobaczenia potem. No i tak, króliczki już są, już przyjechały, ale najpierw musimy jeszcze zrobić najważniejsze rzeczy, żeby po prostu klatka dla królików była przygotowana. Tak więc króliki na razie zostaną. Teraz możecie zobaczyć, jak teraz wyglądają te felgi właśnie w tych oponach. Są dosyć ciemne, ale według mnie nie rzucają się tak w oczy. Nie jest to takie bardzo gryzące się kolory, wcześniej właśnie z tym drewnem z woliery. Tak więc może być to trochę ciemniejsze, wygląda to lepiej, mi się zdaje. Oczywiście teraz znowu się to troszkę z oponą, tak jakby są takie, tutaj się świeci, opona jest troszkę matowa, ale po kilku deszczach na pewno będzie to troszkę lepsze. I tak, teraz króliczki czekają, tak więc musimy uzupełnić klatki. Mam trzy króliki, zaraz wam je pokażę. I jak na razie są to dwie samiczki, jeden samiec. I jak na razie wszystkie trzy będą puszczone razem. Tak więc zrobię jedną dużą klatkę, czyli te dwie komory połączę, dźwigając tamtą przedziałkę, co zaraz właśnie nastąpi.
No i tak, te dwie komory są już połączone, jak możecie zauważyć, wejdziemy tutaj, można nazwać, od tej strony. No i jest po prostu tutaj przejście, tutaj właśnie te drzwiczki w połowie są dźwignięte do góry, tak więc można przechodzić między komorami. Dzięki temu ta komora jest po prostu duża. I teraz tak, uzupełniamy wszystko, co tutaj będzie do jedzenia, można nazwać. Czyli tak, najpierw woda, później do karmnika będziemy sypać paszę. No i oczywiście paśnik musi zostać uzupełnionym sianem. No i teraz najważniejsze, czyli jedzenie. W tym worku mam tutaj kupioną paszę. Jest to granulat z kokcydiostatykiem. Jest dość dobry dla królików. I to będę stosował jako właśnie ten granulat, czyli 50% tej paszy. <clears throat> Drugie 50% paszy będzie stanowiła mieszanka ziaren, jęczmień i owies właśnie pomieszany. I to razem da mi jedną po prostu paszę, którą będę stosował w mojej hodowli, która będzie po prostu sypana do karmników. Tak więc kolejnym zadaniem będzie po prostu to wymieszanie. No i tak, prawie tutaj jest wszystko przygotowane. W paśnikach jest sianko jak w jednym, tak i w drugim, ponieważ króliki będą miały tak jakby podwójne karmniki, podwójne paśniki i podwójne pojemniki na wodę. Ponieważ są to dwie komory połączone, żeby po prostu miały tego więcej, zostawię im to tak jak jest. I przez przygotowany wcześniej tutaj karmnik, właśnie ta siateczka, która jest z góry, sypiemy. I wszystko ładnie nam tutaj zadziałało tak jak trzeba. Na dole mamy miseczkę, gdzie króliki będą mogły wybierać sobie tą właśnie mieszankę. Na górze jest zbiorniczek i tutaj właśnie jest ta siatka dorobiona. Tak więc z góry nam tutaj żadne króliki nie rozkopią tego, ewentualnie będą mogły z dołu, no ale zobaczymy, jak to będzie u nich wyglądać. No i dzięki temu właśnie, że tu jest ta siatka, no to króliki nie będą mogły rozkopać, nie będzie można tutaj po prostu tego siana napchać, niczego, ale też króliki po prostu tam nie wejdą, a jeżeli będzie coś w paszy, coś większego, no to także zostanie na tej siatce, dlatego myślę, że to jest dobre rozwiązanie. No i tak, trzy moje nowe króliczki są już w nowej klatce. Są to dwie samiczki i jeden samiec królika burgundzkiego. Tak właśnie możecie zauważyć. Ten większy tutaj właśnie z tyłu to jest samiec, te mniejsze to są samiczki. No i mam nadzieję, że się będą bardzo dobrze tutaj chowały. Zobaczymy. Jak na razie oczywiście są troszkę oszołomione, muszą poznać tutaj właśnie swój wybieg. Jak na razie właśnie są wszystkie trzy razem puszczone, żeby po prostu uniknąć takiego większego stresu, niech się tutaj zadomowią, a później gdy no się tutaj oswoją właśnie z tym domkiem, będą oddzielone, samiec właśnie będzie oddzielony od samic, później samice także zostaną rozdzielone. Króliczki mają 2 miesiące, tak więc na spokojnie mogą być jeszcze razem puszczone. No myślę, że im się po prostu tutaj spodoba, zobaczymy. Oczywiście teraz zapraszam Was do zobaczenia, jak wszystko będzie się prezentować nocą.
No a tak to mniej więcej wygląda wszystko w nocy. Jest naprawdę tutaj dosyć jasno od tych wszystkich lamp. Między innymi właśnie tutaj świeci, no wszystko świeci, tak więc dobrze, że jeszcze ja nie świecę. Ale tutaj właśnie jest bardzo dobre oświetlenie królików, jak możecie zauważyć. Troszkę oczywiście jest jakość zepsuta, no bo nagrywam w nocy. Ale ze względu na to, że jest tutaj światło, nie ma problemów z nocnym tutaj ogarnianiem całej tej hodowli, żeby pouzupełniać wszystko, wodę, jedzenie, sianko. Jak możecie zauważyć, króliki się już tutaj zadomowiły, ponieważ ten właśnie tutaj teraz pił wodę, a przed chwilą dwa jadły tutaj właśnie tą paszę z tego karmnika, tak więc wszystko już mają tutaj opanowane. Tamten widzimy teraz w rogu skubie sobie sianko. Tak więc myślę, że królikom się tu po prostu spodobało, nie jest źle. No i teraz gasimy i do spania. No i jak teraz także możecie zauważyć, nie świeci im tutaj słońce. Słońce świeci tak tylko w południe, ponieważ do rana, gdzieś do godziny 12 możliwe, do 11 jest zasłonięte, ponieważ słońce świeci z tamtej strony. Tak więc tutaj słońce nie świeci. No i teraz około godziny 15 także już tutaj słońce zachodzi, tak więc króliki nie będą tutaj miały zbytniego nasłonecznienia klatek, ponieważ one tego nie lubią. No oczywiście w dzień, w południe oczywiście będzie tutaj słońce świecić. No troszkę tego słońca muszą mieć. No to troszkę tego słońca im nie zaszkodzi, no ale nie ma to, że po prostu cały dzień mają tutaj nasłonecznione te klatki. No ale zobaczymy, jak będą się po prostu zachowywać. No już widzę właśnie, że tutaj te poidełka butelkowe zaczynają obkapywać. Możliwe, że to jest zrobione przez to, jak tu były wkładane te poidełka. No ale zobaczymy, jak się będą spisywać. Ewentualnie później zostaną wymienione na smoczkowe. No ale jak na razie, no zobaczymy. Zobaczymy, jak się będą po prostu spisywać. A więc tak, no jak na razie nie ma co stresować tutaj królików, ponieważ nie dość, że odbyły teraz dość długą drogę, zostały przeniesione do nowego miejsca, do całkiem nowego miejsca, ponieważ nie jest to tylko do przeniesienia obok klatki, do klatki obok, tylko po prostu tu jest jeszcze całkiem nowa klatka, tutaj jeszcze nawet nie czuć tej klatki królikami, tak więc mogą się czuć troszkę nieswojo, dlatego nie będziemy ich tutaj za długo też męczyć. Myślę, że za kilka dni powinny się oswoić, tak więc zostanie nagrany drugi filmik odnośnie tego, jak się po prostu króliki sprawują, jak wygląda tutaj praca przy nich. No ale to jak mówię w osobnym filmiku. Dzisiaj już damy im spokój, żeby się po prostu tutaj no oswoiły, tak, cały czas to powtarzam, z tą klatką. Tak więc ja za dzisiejszy filmik bardzo dziękuję. Myślę, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Możecie się ze mną także skontaktować za pomocą mojej stronki na Facebooku. A z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.